Rower w 99% gotowy do jazdy. Z roweru w bardzo łatwy sposób usuwamy zabezpieczenia. Nie używamy do tego żadnych narzędzi, robimy to ręcznie. Widzieliście już, jak łatwo zdjąć zabezpieczenie z roweru. Wraz z rowerem posiadamy mały kartonik, w którym znajdziecie narzędzia do samodzielnego złożenia roweru oraz pedały. Do roweru dołączona jest instrukcja z kodem QR. W pierwszej kolejności ustawiamy kierownicę. Dokręcamy tylko i wyłącznie boczne śrubki mostka z wyczuciem. Tym samym kluczem możecie również wyregulować sobie wysokość siedzenia. Pedały mamy oznaczone. Prawy pedał wkręcamy z prawej strony, lewy pedał wkręcamy z lewej strony. Pedały dokręcamy zawsze zgodnie z kierunkiem jazdy na rowerze. Na naszej stronie możecie również zakupić zestaw narzędzi, imbus 4 lub klucz 15, którym dokręcimy każdy typ pedału. Po przykręceniu kierownicy i pedałów rower mamy gotowy do jazdy.